Siemaneczko, siemaneczko.
O Boże, ale zmroziło.
Myślisz, że ja mam glitcha?
Nie, no kurde!
Comeback!
Nie, no i... No co jest? Nad tobą! A!
Ja zdechłem z wysokości, weź zabuduj łóżko.
A! Nie mamy łóżka, ja nie mam życia. No nie, on ma zero H P!
Jednak nie.
A potem mi mama przychodzi i mówi mi, że słychać mnie na całym osiedlu.
Mam.
A! No i nie! No i mnie sklepa, bo ja nie umiem, bo on skacze, jakby miał jakieś robaki w dupie.
<laughs> Skuć.
No nie, no skusiłem pod koniec.
Dobrze.
Put in seed. No, pięknie.
Czy niebieski do mnie idzie? Protex, otwieraj! Otwieraj to! Protex, otwieraj to!
Nie.
No otwórz to!
Nie, nie zdradzaj mojej pozycji! Nie zdradzaj pozycji! Nie zdradzaj mojej
Jezu,
No otwórz!
pozycji! Ani się waż tu mi włazić.
Otwórz to, Protex, otwieraj!
Rozwalić go.
Tak!
Dawaj na niego.
Sigma, Sigma.
Chodź mi tu po...
Ej, przez ścianę mi walnął! No oj!
Ej, Małpusiu! Przez ścianę bije. E! Co to jest?
Ej, no co jest?
Nie.